Zabawnych chwil. Dzisiaj w szkole. No dobrze, dzieci, no to może jakbyście w, w, wzięli, wyciągnęli książki, bo, no bo już będziemy pisać w matematyce. No dobra, jest jeden taki przykład. Była praca domowa, dzieci, więc nie wiem, jakby przeczytał ktoś z was. O, poproszę cię, La- Russell. Przeczytaj zadanie i rozwiąż go. I jakie to było zadanie? Czy ma, mama, wynik cały to było mama kupi, mama, ale ja się pytam o wynik. Aha, dwadzieścia pięć dodać trzydzieści. To się równa, to się równa pięćdziesiąt pięć. Dobrze, a jaka odpowiedź, a podaj odpowiedź do zadania yy, Jagoda. Mama, yy, mama kupiła pięćdziesiąt pięć ileś coś tam. Bardzo dobrze. A teraz tutaj piszę oblicz, więc pierwszy przykład do tablicy. Może podejdź um, y, Lu, y, Riana. Kurka. trzydzieści pięć za trzydzieści. I to się równa? Eee. Jest na matematyki. Znam przecież.
Teraz masz dwie. Widzisz, jak dobrze liczę?
Co to ma być?
Ustąpić, ale teraz nic z tego.
Teraz wspaniale. No, ja, no jasne. Kurka wodna, żeż ja tego nie wiedziałam. Ale to bardzo łatwe. A myślisz, Bella, że ja się uczyłam?
Po dzwonku się nie liczy. Już trzymała piłkę. Nieprawda?
Mieliście szczęście, bo jest dzwonek. Aha, więc idźcie do biblioteki i wypożyczcie ksią- lekturę Harry Pottera w bibliotece. Ej, no bo to nasze książki, my je pierwsze wypożyczyliśmy. I co z tego? O to, że są nasze. I nie bierzcie ich. Ja ci mówiłem, żebyś ze, y, żebyś ze mną nie zadzierała. Nie zadzieraj ze mną, nie zadzieraj.
E, Adam, wiesz, że ty jesteś ode mnie niższy o parę metrów i jeszcze jesteś ode mnie młodszy? I co z tego? Chodzę do trzeciej klasy. Wątpię w to. Idź sobie. No nie. Będę sobie tutaj siedzieć. To ja idę do klasy w takim razie. Jezu, wypierd. Okropny dzień w szkole. Jak było w szkole? Normalnie okropnie. Nigdy nie widziałam takiej okropnej szkoły. Ja byłam przy nauczycielce, przy nauczycielce i mi mówiła, że będzie jakaś, jakiś nowy uczestnik w klasie. Serio? Tak. Ostatni dzień w szkole. I znów w bibliotece. Znów spotykantko! Nie zadzieraj ze mną, nie zadzieraj! No, o co mi zrobisz? A to. Ała! Taki wypierd, żeby mnie kopał? Idź sobie. No nie, no bo przecież mnie i tak nie pokonasz, wypierdku.
Holendrzy pensylwańscy Pensylwanii.
Uszaty, wypierdku. I może być tak, że część dalsza nastąpi. I koniec.